Dzień dobry ponownie. Dzisiaj kontynuacja lekcji z teorii względności. Powiem, dlaczego, dlaczego akurat teraz nagrywam właśnie lekcje dotyczące teorii względności, no ponieważ zapotrzebowanie na przygotowanie do matury chwilowo się zakończyło, bo matura już się odbyła. Również też zapotrzebowanie na, na tą fizykę licealną, znaczy też, też większość, <laughs> większość uczniów już raczej ma wystawione oceny z prac klasowych i tam może jeszcze jakaś tam jedna praca jest do, do nie tyle napisania, co do sprawdzenia w wielu szkołach. Także też zapotrzebowanie na tą wiedzę licealną się zmniejszyło, a jeżeli nawet w ogóle by było, to tam są playlisty w moim kanale, na moim, znaczy na moim kanale na YouTube, które zawierają prawie całą fizykę, więc, więc tam uzupełnienie chwilowo nie jest konieczne, a w, w międzyczasie mogę zająć się tą fizyką dla tych, którzy po prostu chcą wiedzieć, chcą wiedzieć więcej, albo również dla, dla studentów fizyki, matematyki lub, lub studentów z uczelni technicznych, którzy mają fizykę, fizykę tam na pierwszym, pierwszym lub drugim, drugim roku. No a ponieważ ta teoria względności jest dość ciekawa, myślę, że tam, tam zderzamy się znaczy z, z czymś, co, co jest niezgodne z naszą intuicją zdobywaną na podstawie naszych osobistych doświadczeń, ponieważ właśnie nasze doświadczenia nie, nie, nie dotyczą ruchu ciał z prędkościami tam porównywalnymi z prędkością światła, więc myślę, że to jest nawet ciekawe. Ja, ja staram się, oczywiście Ameryki nie odkrywam, wybieram, wybieram takie, takie wyprowadzenia ważnych zależności tam, gdzie tej matematyki jest najmniej. No nie można jej uniknąć w teorii względności, ale czasami pe-, pewne wersje wyprowadzeń ważnych wzorów zawierają, zawierają tej matematyki, matematyki za dużo. Tu oczywiście też ona będzie, ale, ale ka-, każdy jest w stanie prześledzić, akceptując te tam kilka wzorów wyjściowych, jest każdy jest w stanie prześledzić to przekształcenie i dojść do wzoru końcowego. No więc, co, a co więcej, jeszcze dodałem właśnie dzisiaj playlistę, nową playlistę, właśnie na, tytuł tej playlisty, nazwa tej playlisty to jest Teoria Względności i jak nie wszyscy wiedzą, jak ktoś chciałby dotrzeć do, do w, w zawartości tego mojego kanału w sposób taki uporządkowany, to pod dowolnym filmem Moim wystarczy z lewej, z lewej strony kliknąć pod, na nazwę kanału, czyli Fizyka Liceum, następnie na playlisty, wybrać playlistę z danego działu fizyki, jeżeli chodzi o fizykę licealną, a również jest właśnie ta nowa playlista z teorii względności. Na razie tam są trzy, trzy filmy, znaczy no, na razie dwa filmy, albo ten będzie, trze-, ten będzie trzeci. Trzeci. Ten pierwszy film to, to jego tytuł to na razie jest prawdziwe znaczenie równania mc kwadrat. O, i tam i definicja masy tam jeszcze jest chyba dodane. Drugi to, to E równa się mc kwadrat, ale tak naprawdę to jest wyprowadzenie wzoru na energię, energię kinetyczną w teorii względności, z, z czego właśnie za chwileczkę skorzystamy. Także te lekcje są jakby powiązane ze sobą. Dlatego umieszczę również tu w, w opisie, w opisie filmu poniżej, umieszczę linki, linki do tych kolejnych lekcji z tej playlisty, playlisty z teorii względności. A właśnie ta lekcja jest powiązana z tą ostatnią lekcją, więc zacznę od, od podsumowania lekcji tej poprzedniej, poprzedniej i wyprowadzimy bardzo ważny dzisiaj związek między energią tą całkowitą, czy tą relatywistyczną ciała uwzględniającą i energię spoczynkową, i energię kinetyczną, a pędem ciała. To jest znaczy bardziej ogólny wzór niż ten wzór E równa się mc kwadrat, bo ten wzór będzie słuszny również dla, dla fotonów, czyli dla cząstek, których masa spoczynkowa jest równa zero. To jest dość poważny właśnie tam problem, problem fizyczny i, i bardzo dużo błędów jest popełnianych, ponieważ używa się dla fotonu wzoru, wzoru, który właśnie E równa się mc, mc kwadrat, który no, nie, tak naprawdę nie dotyczy fotonu, bo to jest jak gdyby ten wzór E równa się mc kwadrat jest szczegól, szczególną no, wyjątkiem, znaczy jakby tego wzoru bardziej ogólnego, który my wyprowadzimy. No więc może zacznijmy. Ten tu temat, na, temat lekcji energia i pęd w teorii względności. I na lekcji, na tym filmie o, o, ostatnio nagranym, wyprowadziłem wzór na energię kinetyczną, to prawdziwy wzór na energię kinetyczną, czy uwzględniający, uwzględniający to efekty relatywistyczne. I do, do, doszliśmy do, do tego wzoru. I tam może potrzebne byłoby takie dokładniejsze wyjaśnienie, czym są te, te kolejne wyrazy. No, energia kinetyczna, ten wyraz, i teraz jeżeli wstawimy V równa się zero, jak V równa się zero, to V kwadrat to jest zero, zero przez c kwadrat to jest zero, jeden minus jeden minus jeden minus zero to jest jeden, pierwiastek z jeden to jest jeden, M zero c kwadrat przez jeden to jest M zero c kwadrat i wtedy, wtedy jak v wstawimy zero, to, to wyjdzie nam z, z tego wyrazu M zero c kwadrat minus M zero c kwadrat wychodzi nam zero, czyli, czyli w, w, energia kinetyczna rzeczywiście w, dla prędkości v równa się zero jest równa zero, czyli to jak gdyby pod, mo, daje szansę, że ten wzór może być prawdziwy. No właśnie, ten, ten wzór nie zależy od, pre, od prędkości, to znaczy ten wyraz nie zależy od prędkości, bo to jest energia, energia, no znaczy można by przekształcić ten wzór, wzór trochę inaczej, czyli w, w, e, energia, znaczy przenieść, przenieść ten wyraz na stronę lewą, to byłoby energia kinetyczna plus M zero c kwadrat równa się, równa się temu wyrażeniu. No, więc i to, wyrażę, to wyrażenie jest po prostu energią całkowitą, jest sumą energii kinetycznej i energii, energii właśnie te, energii ciała, gdy spoczywa, czy energii tak zwanej spoczyn, spoczynkowej, czyli, czyli w takim razie ten, ten wzór to jest to duże E, oznaczmy symbolem duże E, to jest energia całkowita ciała, uwzględniająca zarówno energię spoczynkową, jak i energię kinetyczną, kinetyczną. A M zero c kwadrat jest, jest energią, energią spoczynkową. No i właśnie gdybyśmy, jeżeli to jest energia całkowita, no to jeżeli byśmy wstawili w miejsce V, V zero, zero, no to uzyskamy, to mówię tak wcześniej, zero do kwadratu to jest zero, zero przez c kwadrat to jest zero, jeden minus zero to jest jeden, pierwiastek z jeden to jest jeden, M zero c kwadrat przez, przez jeden, przez jeden to jest M zero c kwadrat, czyli gdy prędkość jest równa zero, to ciało jednak ma energię i równą M zero c kwadrat i nazywamy tą energię energią spoczynkową. Oznaczymy E zero. E zero to jest M zero c kwadrat. I co my zrobimy? Wyjdziemy, wyjdziemy z tego wzoru na energię całkowitą. Jakkolwiek ten wzór tu zawiera to M zero, czyli, czyli jakbyśmy wstawili do, do tego wzoru, znaczy M równa się zero, znaczy dla, dla fotonu. Foton, foton nie ma, nie ma masy spoczynkowej, bo nigdy nie, nie może spoczywać. Jak się zatrzyma, to znika jego energia, jest przejmowana przez inne obiekty. Więc ten wzór dla fotonu chwilowo nie pracuje, jak gdyby, czy nie, no bo jak wstawimy, wstawimy M równa się, M zero równa się zero i miejsce V prędkość światła, no to C, kwa, C kwadrat przez C kwadrat to jest jeden, jeden minus jeden to jest zero, pierwiastek zero to jest zero, dzielenie przez zero, czy będzie zero przez zero, dzielenie zero przez zero, nie ma takiej operacji matematycznej, ale okaże się, że my wychodząc z tego wzoru, który na razie dotyczy cząstek, które mają masę spoczynkową i nie poruszają się z prędkością światła, w ogóle jeżeli, znaczy cząstka, która nie ma masy spoczynkowej, musi poruszać się z prędkością światła.
Zresztą ten mechanik, mechanizm Higgsa właśnie, czy to pole Higgsa, które w pewnym momencie się pojawiło i nadało masę cząstkom elementarnym, właśnie spowodowało, że, że te protony, neutrony, elektrony przestały się, przestały się poruszać, czy kwarki wtedy bardziej przestały się poruszać z prędkością światła, bo, bo cząstka, która nie ma masy spoczynkowej, musi poruszać się z prędkością światła i że w, w fizyce cząstek elementarnych właściwie, w, z, z, znaczy ona jest spójna, iż założymy, że, że te wszystkie cząstki, protony, neutrony, elektrony i tak dalej, nie mają, ich masa jest, no kwarki szczególnie, że nie mają, nie mają masy, masy, a właśnie masa jest nadawana przez interakcję, interakcję tych cząstek, elektronów i kwarków z tak zwanym polem Higgsa. Dlatego tego bozonu Higgsa tak bardzo szukano, bo to był bez, bez tego bozonu Higgsa ta teoria cząstek elementarnych by się po prostu za, zawaliła. Ale na szczęście ten bozon Higgsa znaleziono. No i właśnie, i dość często tak bywa, że wychodząc z, z jakiejś zależności, wcale nie takiej ogólnej, dochodzimy do zależności, która jest dużo szersza. I tak będzie w tym przypadku. Więc na razie, na razie ten wzór obowiązuje jedynie dla, jedynie dla cząstek, które mają masę spoczynkową różną od zera. No i do, dokonajmy jakichś prostych przekształceń, ale wcześniej z czego skorzystamy? No już załóżmy, że znamy ten relatywistyczny wzór, czy ten prawdziwy wzór na, na pęd, na pęd, to jest M zero razy V przez ten słynny pierwiastek z jeden minus V kwadrat przez c kwadrat. No i znamy oczywiście, że ten wzór i to nam całkowicie, całkowicie, wysta- całkowicie wystarczy. Więc najpierw pierwsze co zrobimy, to podniesiemy, podniesiemy ten, obie strony tego wzoru do kwadratu, czyli będzie e do kwadratu, m zero kwadrat, c do czwartej i pierwiastek do kwadratu, to zniknie nam ten pierwiastek. Można by tu nawias napisać, ale nie ma takiej potrzeby. Teraz zapiszę to c kwadrat jako c do czwartej, jako c kwadrat razy c kwadrat. I ten, tą pierwszą, z tą pierwszą częścią nie będę nic robił chwilowo, czy m, m zero kwadrat c kwadrat tu zostaje, tu zostało i mianownik został, ale to do tego c kwadrat dodam v kwadrat i odejmę v kwadrat. No, v kwadrat minus v kwadrat to jest zero, więc tak naprawdę to, co to w nawiasie jest równe c kwadrat, czyli tej liczbie, która tu jest. Ale zmiana formy bardzo często powoduje, że można tam uzyskać jakieś ciekawsze związki. No w takim razie i to pierwsze, pierwsze v kwadrat, v kwadrat połączę, znaczy wy, wymnożę, wymnożę teraz to m zero c kwadrat przez kolejne wyrazy nawiasu, nawiasu, no i to już wymnożyłem M zero kwadrat c kwadrat przez v kwadrat, to jest tu. I tylko zmieniłem kolejność, to v kwadrat umieściłem za m zero kwadrat, a c kwadrat umieściłem z drugiej strony, tak? Dlaczego tak zrobiłem? Bo proszę spojrzeć, m zero kwadrat v kwadrat przez jeden minus v kwadrat przez c kwadrat. Popatrzmy na to. To jest dokładnie to, co jest tu, tylko to jest m zero kwadrat, v kwadrat, a zamiast pierwiastka, pierwiastek to zniknął, czyli to jest po prostu ten, ten wyraz, to jest nic innego, tylko ten pęd relatywistyczny podniesiony do kwadratu, tak? W tym celu to zrobiłem. I razy jeszcze c kwadrat, czyli, czyli oto ten wyraz, to jest pęd ten relatywistyczny podniesiony do kwadratu i jeszcze pomnożony przez c kwadrat. To teraz zajmijmy się tą drugą część, drugą częścią, czyli teraz tu zmienię kolejność, to, to minus v kwadrat plus c kwadrat to jest to samo co c kwadrat minus v kwadrat i to i wymnożę to, to c kwadrat minus v kwadrat przez m zero kwadrat c kwadrat. No to m zero kwadrat c kwadrat razy ta w odwróconej kolejności to c kwadrat minus v kwadrat, a w mianowniku od razu, żeby nie tracić tu miejsca, żeby wszystko się zmieściło na tej jednej tablicy, co wyjątkowo się mi to uda, udało, wspólny mianownik, sprowadzę do wspólnego mianownika to wyrażenie, czyli tym wspólnym mianownikiem będzie c kwadrat, więc w takim razie skoro tu ma być c kwadrat, to tu też c kwadrat się pojawiło, więc w liczniku pojawi się c kwadrat minus v kwadrat przez c kwadrat. To c, c kwadrat przejdzie, przejdzie do licznika, czyli no bo dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, c kwadrat przejdzie tu, będzie c do czwartej, a c kwadrat minus v kwadrat skróci się z c kwadrat minus v kwadrat. Więc otrzymujemy. No, no, no właśnie tu jeszcze tu, tu, tu zapisałem, że, że to wyrażenie, które jest o tu, to jest nic innego, tylko ten pęd relatywistyczny podniesiony do kwadratu razy c kwadrat. No i teraz z tego po skróceniu c kwadrat minus v kwadrat zostało m zero kwadrat razy c do czwartej. C do czwartej. No i teraz zamiast, zamiast tego, co jest w nawiasie, wstawiamy ten pęd relatywistyczny, to będzie p kwadrat razy c kwadrat plus ten wyraz ostatni m zero kwadrat razy c do czwartej. Łączymy początek z końcem, czyli energia całkowita podniesiona do kwadratu, to jest pęd kwadrat tego relatywistycznego pędu razy c kwadrat, c kwadrat plus m zero kwadrat c kwadrat, m zero kwadrat razy c do, c do czwartej. No i sprawdźmy, sprawdźmy, czy to równanie, znaczy sprawdźmy to równanie dla dwóch szczególnych przypadków, gdy pierwszy, gdy ciało się nie porusza, znaczy ciało, które ma masę spoczynkową m zero, się nie porusza, czyli prędkość v jest równa zero, no to właśnie pierwszy przypadek. Jeżeli prędkość jest równa zero, no to pęd jest równy, pęd jest równy zero, no to to jest równe zero, więc zero razy cokolwiek to jest zero, zostaje m zero kwadrat c do czwartej. No to zostało. Ja To jest to samo pierwiastek z obu stron i mamy, że energia całkowita wtedy się jest równa M zero c kwadrat, czyli jest to energia spoczynkowa. Jak ciało się nie porusza, to energia całkowita jest równa energii spoczynkowej. A drugi przykład, właśnie ten wzór, choć był wyprowadzony dla, e, znaczy z, te, z tego równania, które dotyczyło cząstek, które mają masę spoczynkową różną od zera, e, okazuje się, że, że po zmianie formy <laughs> ten wzór on również jest prawdziwy dla cząstek, cząstek, których masa spoczynkowa jest równa zero, czyli dla fotonów. Fotonów. No i sprawdźmy, czy, czy, czy to będzie prawdą. Jeżeli, jeżeli mamy foton, czyli jego masa spoczynkowa jest równa zero, zero, czyli jeżeli M zero jest równe zero, no to wstawiamy do tego wzoru M, tu jest M zero jest równe zero, zero do kwadratu to jest zero, zero <laughs> razy c kwadrat to jest zero, ten wyraz jest równy zero, zostaje nam tylko, że energia całkowita do kwadratu to jest P, P kwadrat razy c kwadrat, czyli pierwiastek obu stron, czyli energia całkowita, że energia fotonu to jest pęd fotonu razy prędkość światła. No i z tego możemy wzór na pęd fotonu znaczy znaleźć, czyli to będzie energia fotonu przez, przez czy energia jego całkowita, przez prędkość światła. I okazuje się, że, <coughs> że foton, który ma energię, nie, który nie ma masy spoczynkowej, który ma, który ma, mas, który ma masę spoczynkową równą zero, że on ma pęd. Jak ma energię, to ma również, ma również pęd. I w, również no ten, ten, ten wzór E, E przez C Einstein uzyskał, znaczy analizując zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne, ale on również da się go uzyskać z teorii, z równań Maxwella, to jest z elektrodynamiki. Z elektrodynamiki. I teraz dalej, jeżeli wstawimy w miejsce, no energia fotonu to jest właśnie tego zjawiska fotoelektrycznego, Einstein dostał za, za wyjaśnienie tego zjawiska właśnie Nagrodę Nobla, więc energia fotonu to jest stała Plancka razy <laughs> częstotliwość. Częstotliwość to jest prędkość przez, znaczy fali sinusoidalnej, to jest prędkość fali przez długość fali. W przypadku fotonu ta prędkość to jest prędkość światła w próżni, czyli prędkość światła przez długość fali, czyli to będzie H C przez lambda. Jak wstawimy do tego związku wzoru na pęd dla fotonu, energia całkowita przez prędkość światła, jak w miejsce tej energii wstawimy H C przez lambda, H C przez lambda, prędkość światła się skraca, czyli ten pęd równa się stała Plancka przez, przez długość fali. No i tu w nawias wziąłem, Ten wzór właśnie też, który dotyczy tu w tym przypadku fotonu, okazał się prawdziwy również dla innych cząstek elementarnych, protonów, neutronów, w ogóle dla ciał, ciał poruszających się, które mają pęd. Okazuje się, że, że materia, materia ma zarówno cechy cząstek, tak zwane cechy korpuskularne, jak i cechy, cechy falowe. I naj, najgorsze jest to, że, że my mamy taką tendencję, że tak byliśmy uczeni, do wyobrażania sobie tego mikroświata i ponieważ my się, jeżeli chodzi o protony, neutrony, elektrony, my się spotkaliśmy gdzieś tam na poziomie, jeżeli chodzi o, o szkołę, na poziomie tam którejś klasy, ostatnich klas szkoły podstawowej, to tam w, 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 po, znaczy kazano nam wyobrażać sobie te cząstki jako takie pomniejszone kuleczki. I niestety to, ta, to fałszywe wyobrażenie zostaje do końca życia, że nawet jak się potem uczeń nawet klas matematyczno-fizycznych albo student, student już dowiaduje, że, że ta materia ma, te, te cząstki elementarne również mają cechy falowe, to, to zawsze w sumie myślenie jest takie, że to są takie małe kuleczki, które czasami zachowują się jak, jak, jak fale. Natomiast kiedy my możemy sobie cokolwiek wyobrazić? Tylko wtedy, jeżeli znamy obiekt, obiekt z naszego doświadczenia, który ma, ma podobne, podobne cechy, a my w, w naszej skali zjawiska falowe, jak mamy falę, to, to, to fala nie zachowuje się jak cząstka, jak mamy cząstkę, to nie zachowuje się jak fala. Nie mamy żadnego zjawiska w naszym doświadczeniu, doświadczeniu, gdzie jakiś jeden obiekt jednocześnie wykazuje cechy falowe i cechy korpuskularne, czy cechy cząstki. Dlatego wszelkie wyobrażenia tego mikroświata są fałszywe i z tymi, z tym fałszywym wyobrażeniem w postaci takich malutkich kuleczek, kuleczek, które czasami tam jakoś dziwacznie się zachowują, zachowują takie, taka, ta, takie wyobrażenie mają prawie wszyscy, wszyscy. Większość urodzi się i umiera. Więc, więc najlepszym sposobem jest przestać sobie to wyobrażać. Po, po prostu protony, elektrony, kwarki nie są tym, co myślimy, że jest. To nie są te kuleczki, mają cechy po prostu. Czasami da się je opisać, wyobrażając sobie, że są to takie jakieś takie ograniczone przestrzennie pociski energetyczne, czyli cząstki, a czasami da się wyjaśnić ich zachowanie jedynie za, zakładając, że mają cechy falowe, czy jest to jakieś zjawisko takie rozciągłe, rozciągłe, po prostu trzeba przestać sobie wreszcie to wyobrażać, bo nie ma żadnego odpowiednika w naszym doświadczeniu, bieżą-, tak, doświadczeniu, żebyśmy mogli zrozumieć, wyobrazić sobie obiekt, który ma jednocześnie te dwie cechy falowe i korpuskularne, które w naszym, w naszej skali są sprzeczne po prostu. Albo coś jest, zachowuje się jak cząstka, albo, albo jak fala. Więc proszę starać się jakoś wyrzucić to, to wyobrażenie tych kuleczek. I wtedy właśnie może przesta- przestaniemy się tak bardzo dziwić, albo przestaniemy, bo bardzo często nawet jakieś wnioski filozoficzne wyprowadzamy z tego fałszywego wyobrażenia. Czasami ten świat właśnie wygląda na taki bardziej prymitywny. Się dziwimy, że, że, że z, z tych kuleczek potem jakieś pojawia się zjawisko zwane na przykład życiem. No, i to, to my siebie wtedy nie rozumiemy. Czasami właśnie w, w, nawet to wyobrażenie tych kuleczek sprawia, że, że, że w, i wartość życia jako takiego jest, jest deprecjonowana właśnie. Także to jest ogromny, ogromny błąd, który ma bardzo poważne konsekwencje. W takim razie właśnie będę prawdopodobnie kontynuował te lekcje z teorii względności, będę wybierał te najciekawsze rzeczy i będę szukał, szukał takich sposobów, żeby, żeby tej matematyki było jak, naj, jak najmniej. I ten wzór, no proszę zapamiętać, bo to jest jakby najważniej, najważniejszy wzór praktycznie z tej teorii względności. I ten najbardziej, ogól, najbardziej ogólny, najbardziej ogólny, w, w, ale ni, niestety, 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 niestety w, najczęściej te wzory przy, w, szczegól, szczególne, znaczy szczególne wersje tego wzoru się jak gdyby utrwaliły, utrwaliły w, w, w umysłach większości ludzi, no ale dlatego, że ten wzór jest troszeczkę bardziej skomplikowany. I proszę zauważyć, że ja, ja praktycznie tu na tej lekcji nie użyłem, nie użyłem sformułowania masa relatywistyczna. Jest to bardzo szkodliwe, szkodliwe pojęcie, pojęcie, <clears throat> ponieważ znaczy jest jedyna masa, to jest ta masa, którą nazywamy masą spoczynkową, a to, co jest nazywane masą relatywistyczną, czyli to, ten współczynnik, który stoi, znaczy łączy pęd z prędkością, czyli ten, to M zero przez ten pierwiastek, ta nazwa, nazwa została wprowadzona tylko dlatego, że wcześniej pęd został przez, znaczy w teorii klasycznej pęd został fałszywie zdefiniowany jako właśnie ta masa spoczynkowa nie, niezmieniająca się razy prędkość. Okazało się, że taka wielkość przy większych prędkościach, nawet przy każdych, ale przy większych prędkościach jest to po prostu oczywiste, że, że dla takiej wielkości nie obowiązuje prawo zachowania, zasada zachowania, więc musiano zdefiniować, zmienić definicję tego pędu, właśnie dodając Zmieniając ten współczynnik łączący pęd i prędkość na, na coś takiego, dopiero wtedy, dopiero wtedy ta wielkość odzyskała tą cechę, czyli że w układzie, w którym nie działają siły zewnętrzne, czyli tylko działają siły między elementami układu, układu, że te siły nie zmieniają całkowitego pędu układu, czyli jakbyśmy sumowali wektorowo pędy, pędy po, początkowe i końcowe takiego układu, to uzyskamy wektorowo ten sam, taki sam, taki sam pęd. Więc, więc jedynie, jedynie taka wprowadzenie tej masy relatywistycznej i celem było jedynie przyzwyczajenie osób, które, które przyswoiły sobie tą fałszywą definicję pędu, czyli M zero razy V, znaczy przyswojenie i pozwolenie im przy, przyswoić sobie te, te wzory relatywistyczne. Co więcej jeszcze, ta masa M zero, właśnie jeżeli chodzi o energię i pęd, te wielkości, gdybyśmy opisywali dane ciało, ale byśmy opisywali z różnych układów inercjalnych, inercjalnych, to zarówno energia całkowita, jak i pęd będą zależne od wyboru tego układu inercjalnego. Natomiast to M zero jest, jest wielkością niezmienniczą. Jak przy przejściu z jednego układu inercjalnego do, do innego, to M zero jest stałe i te, te w takim razie to jest coś bardzo ważnego, że jeżeli to M zero jest stałe, niezależne od wyboru układu inercjalnego, w którym obserwujemy daną cząstkę, to gdybyśmy przenieśli teraz to P kwadrat C kwadrat na, na drugą stronę, to okaże się, że taka wielkość E kwadrat, czyli energia całkowita do kwadratu minus pęd do kwadratu razy prędkość światła do kwadratu, że taka, taka wielkość jest również niezmiennicza, nie, nie, znaczy jeżeli opisujemy dane ciało, niezależnie od tego, z jakiego układu, w jakim układzie inercjalnym opisujemy zachowanie danego, danego ciała. Także dlatego uważam, że wprowadzanie, wprowadzanie tego pojęcia masy relatywistycznej jest naprawdę szkodliwe. Jedyna masa, jaka istnieje, to jest to M zero. I tyle, jeżeli chodzi chyba o tą, o tą lekcję, więc z pewnością kolejne lekcje, lekcje z teorii względności się pojawią, ale tylko wtedy, jeżeli rzeczywiście znajdę, znajdę jakiś sposób wyjaśnienia rzeczy skomplikowanych w nowe, w miarę prostej wersji. Znaczy, bo, bo można znaleźć, znaleźć w YouTube, w podręcznikach wszystkie możliwe wyprowadzenia, ale jeżeli rzeczywiście stwierdzę, że, że jakaś tam nowa jakość i gdzieś mogę przybliżyć te dość trudne pojęcia w, w młodzieży, czy, czy studentom, studentom, czy też Komuś, kto w, w dowolnym wieku, kto chce po prostu wiedzieć, wiedzieć więcej, to tylko wtedy pojawią się te kolejne lekcje. No, no nie będę zaśmiecał internetu kolejną, znaczy przepisywaniem tego, co, co wszyscy mogą znaleźć w podręcznikach. Więc tu myślę, że pewne elementy nowe się poja- pojawiły. Matematyka nie jest aż tak skomplikowana, więc myślę, że, że ta lekcja spełnia ten, ten warunek. Ja oczywiście proszę o, jeżeli ktoś rzeczywiście uważa, że, że w jakiś sposób was zaciekawiłem, czy, czy pomogłem w zrozumieniu rzeczy dość trudnych, to proszę o subskrypcję. To ja i bez tego będę oczywiście nagry-, nagrywał te lekcje, po prostu to lubię i no to jest, znaczy po prostu powiem dlaczego, dlaczego akurat kontynuuję to, to po zakończeniu tej epidemii, kiedy już nie ma konieczności nauczania zdalnego, kontynuuję to nagrywanie lekcji, ponieważ niestety poziom, poziom szkół, nauczania w szkołach średnich się strasznie obniżył i tych odbiorców, odbiorców fizyki jest coraz mniej, więc tu akurat w internecie jest sytuacja prostsza. Tu nikt nie musi oglądać tych lekcji, jeżeli ktoś ogląda, to, to widocznie potrzebuje, więc jest, wreszcie są prawdziwi odbiorcy. Dlatego, a człowiek lubi, lubi zrobić coś, coś przyzwo-, znaczy, pożytecznego, tak więc to jest jak gdyby w, te, w tej formie próbuję zrobić coś pożytecznego, no i żeby jakaś tam moja wiedza, czyli nie jest ona całko-, całkowita, ale tam uważam, że, że pewne, pewne mam cechy, że jeżeli chodzi o wyjaśnienie skomplikowanych związków matematycznych, że no, wydaje mi się, że akurat tu potrafię to zrobić lepiej niż bardzo niż wiele, wielu innych nauczycieli. Każdy ma wady i zalety, to wy sami decydujecie, czy, czy to, to jest wartościowe. Także co, dziękuję za uwagę. Jeszcze raz proszę o subskrypcję i do zobaczenia, do usłyszenia, jeżeli oczywiście wymyślę coś, co jest rzeczywiście dodaje nową jakość, tak? Także do zobaczenia.